Witajcie, drodzy słuchacze, w kolejnym odcinku naszego podcastu. Dzisiaj przybliżymy postać niezwykłego człowieka, którego życie i działalność zainspirowały tysiące ludzi w Polsce. Mowa o ojcu Klimuszko. Urodzony w tysiąc dziewięćset piątym roku w miejscowości Nierośnie, ojciec Klimuszko był nie tylko kapłanem, ale także uzdrowicielem, jasnowidzem i zielarzem. Jego pasja do ziół i naturalnych metod leczenia przyniosła mu sławę cudotwórcy z Elbląga. Ale kim był naprawdę ten niezwykły człowiek? Ojciec Klimuszko został wyświęcony na kapłana w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku. Przez lata służył w różnych parafiach w Polsce, ale to nie tylko jego posługa kapłańska przyniosła mu sławę. Jego mieszanki ziół były cenione przez wielu ludzi szukających naturalnych metod leczenia. Ale to, co przyciągało najwięcej uwagi, to jego przepowiednie. Często określany jako prorok dwudziestego wieku, ojciec Klimuszko miał wiele wizji dotyczących przyszłości Polski i świata. Jedna z nich brzmi: Polska będzie źródłem nowego prawa na świecie, zostanie tak uhonorowana wysoko jak żaden inny kraj w Europie. Polsce będą się kłaniać narody Europy. Te słowa, wypowiedziane przez duchownego, stały się źródłem nadziei i inspiracji dla wielu Polaków. Czy jego przepowiednie były prawdziwe? Część z nich spełniła się, inne czekają jeszcze na realizację. Jedno jest pewne, ojciec Klimuszko pozostawił po sobie trwały ślad w historii i sercach wielu ludzi. Zmarł w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku, ale jego dziedzictwo żyje do dziś. Czy był prawdziwym prorokiem? Czy po prostu mądrym człowiekiem z głębokim zrozumieniem świata? Pozostawiamy to pytanie otwarte dla was, drodzy słuchacze. Pierwszych wizji doświadczył, jak pisze w książce Moje widzenie świata, w przededniu wybuchu drugiej wojny światowej, kiedy to miał sny dotyczące tragicznego rozwoju kampanii wrześniowej. Ojciec Klimuszko przepowiedział też krótki żywot papieża Jana Pawła pierwszego, czy wybór kardynała Karola Wojtyły na papieża. W innej z jego wizji na Polskę padł cień wojny. Choć duchowny był przekonany, że wojna nie będzie miała miejsca na naszej ziemi, jej skutki będą tu odczuwalne. W wyniku tego konfliktu Polska miała stać się kluczowym graczem na europejskiej scenie. Ale co dokładnie przewidział ojciec Klimuszko w aspekcie Polski? Polska będzie źródłem nowego prawa na świecie, zostanie tak uhonorowana wysoko, jak żaden inny kraj w Europie. Polsce będą się kłaniać narody Europy. Tak brzmiały jego słowa. Co więcej, przepowiedział, że w wyniku tego konfliktu wielu ludzi z innych krajów zdecyduje się osiedlić nad Wisłą, szukając tu nowego domu. Czy te proroctwa stają się teraz rzeczywistością? Czy Polska rzeczywiście odgrywa teraz ważniejszą rolę w Europie?
Drodzy słuchacze, co wy o tym sądzicie? Czy również uznajecie, że ta przepowiednia już się spełnia? Czekamy na wasze komentarze poniżej i refleksje na omówiony temat oraz na temat samego ojca Klimuszko. Dziękujemy, że zostaliście z nami. Jeśli podobał Ci się ten film, nie zapomnij subskrybować kanału i kliknąć dzwoneczek, by być na bieżąco z nowościami.
Nami do końca.
Twoja opinia jest ważna. Zostaw komentarz poniżej. Dziękujemy za wsparcie.